Dzisiaj niestety mimo, można powiedzieć, słabego wiatru, ale no nie udało się rozegrać żadnego wyścigu, więc szkoda, że tylko cztery wyścigi, bo przyjechaliśmy tutaj e, powalczyć, potrenować, e, popływać właśnie na polskich wodach w Krynicy Morskiej. E, Przegrywamy z Dominikiem jednym punktem, więc e, było ciasne ściganie. E, Dla nas kolejny fajny trening i już za chwilę zaczynamy przygotowania e, w Gdańsku, w Górkach Zachodnich, w Narodowym Centrum Żeglarstwa do Mistrzostw Europy w Aarhus.
Była to nasza pierwsza eliminacja do dofinansowania na Mistrzostwa Świata. Następną mamy za tydzień i mamy nadzieję, że powtórzymy nasz wynik.
Myślę, że wszyscy przepracowali właśnie tą zimę i pokazali to, co najlepiej potrafią i ten mocno wiatrowy dzień mimo wszystko dużo nas zaskoczyli właśnie, że tak dobrze im poszło. Gratulujemy wszystkim jednocześnie i mam nadzieję, że spotkamy się na następnej rywalizacji.
Dzisiaj dwa pierwsze odwołane. Pierwszy prowadziłem, ale no nie udało się. Konkurencja też mocniejsza niż wczoraj. Lepiej im też dopisało. W miarę wyrównany poziom mimo wszystko. To nie było żadnego większej odstawki. Wszystko było no metry, milimetry, można powiedzieć.
Żona mnie zaciągnęła pierwszy raz w życiu na katamaran piętnaście lat temu i tak zostało. Przewija się dość sporo młodzieży. My już chyba przerabiamy taki trzeci rocznik klubów z Pomorza.
Myślę, że najważniejsze w Hobie Cacie, który jest trudną łódką pod kątem trymu, jest po prostu dobre nastawienie i jakby zawsze szukanie jakiegoś wyjścia, żeby, żeby się, żeby się udawało.
Zdecydowanie lepiej się odnaleźliśmy na większym wietrze i no jak trochę przygasło, to widać, że niestety nasze dwa ostatnie wyścigi takie nie były najlepsze. W dalszym ciągu jesteśmy w stanie wygrywać następne regaty.
Cieszę się, aczkolwiek wiem, że jest dużo do zrobienia. Moim celem jest zdobyć obecnie Mistrzostwo Polski.
Przede wszystkim to jest najlepsza łódka, jaką mogliśmy wybrać, jeżeli chodzi o klasę dwuosobową i o naukę komunikacji między sobą i
Przygotowanie przed klasami olimpijskimi.
Zostały dwa wyścigi puszczone i właściwie po jednym kółku nas jakby ściągnęli z trasy. No i ja akurat żałowałem, bo byłem raz trzeci, raz nawet tam drugi byłem. Żeglowałem od dziecka, miałem przerwę czterdziestoletnią i postanowiłem ponownie wrócić. Zainspirował mnie e, żeglarz, który już ma siedemdziesiąt cztery lata i też kupił Fina i pływa na Finie. Także postanowiłem jakby wrócić do swojej młodości, do korzeni i na nowo ścigać się. Myślę, że Fin nie umrze i nadal będą zawody. Będzie łódka, która zawsze będzie cieszyła się, myślę, powodzeniem wśród żeglarzy.
Tym razem to już jest moja trzecia impreza. Dwa tygodnie temu byliśmy w Ostródzie na regatach, kilka tygodni wcześniej mieliśmy w Charzykowach regaty. Tamte również wygrałem, poprzednie wygrałem, więc na razie w Pucharze Polski jest prowadzenie. Klasa OK Dinghy jest bardzo starą klasą już i ona powstała w, w ramach przygotowawczej do klasy Finn. Wiadomo, troszeczkę to się zmieniło, ale za to starsi żeglarze pływający na Finach właśnie przesiadają się na OK i na zachodzie jest nas tam naprawdę dużo. Przychodzą regaty mistrzowskie, to najlepsi żeglarze z Fina również wsiadają na OK i wtedy się ścigają z nami, więc poziom jest wysoki.
No, myślę, że jesteśmy zadowoleni, bo tak naprawdę pływamy ze sobą tylko dwa zgrupowania, teraz to są nasze pierwsze regaty, ale już od drugiego wyścigu myślę, że robiliśmy dobrą robotę.
Po tych regatach od razu jedziemy do Gdyni, gdzie mamy zamiar się przesiąść i zacząć trenować bardziej na męskim sprzęcie, bo nasza masa już po prostu nie pozwala na spokojne i swobodne żeglowanie na F X-ie.
W sobotę udało się rozegrać cztery wyścigi, dwa pierwsze wyścigi w nieco słabszym wietrze. Szło nam całkiem dobrze i sprawnie. Na dwa następne wyścigi wiatr zdecydowanie zwiększył swoją siłę i niestety tutaj musiałyśmy uznać wyższość chłopaków, z którymi się miałyśmy okazję ścigać. Niestety udało się nam popływać tylko jednego dnia, ponieważ pierwszego dnia komisja zadecydowała o tym, że jest za dużo wiatru, a dzisiaj według niektórych było go za mało. No, czy jesteśmy zadowolone?
Nie, nie jesteśmy.